<laughs> Co tam, jak fajna górka, nie?
Nie podoba mi się.
Nie wiem, jak chcesz, możesz mnie uderzyć.
Naprawdę? Mogę?
No w ogóle, wiesz, w ogóle taka ciekawostka, wiedziałeś, że pod postacią... Co, już? Tak o? Dobra. <laughs> Dobra. O! <laughs> Jest, moje patyki! No co chcesz zrobić? Co chcesz? Co chcesz? No nie, no znowu chcesz zginąć? Znowu? O nie! O, dobra. Tak o? A, coś jednak uciec. Myślałem, że chcesz mnie zabić. No w sumie zapomniałem, że ty musisz uciekać. O, przejmę chętnie. No co ty robisz? <laughs>
Co? Czemu tu nic nie ma? Co ja mam zrobić?
To co ja? Vegax.
Co?
Idę po ciebie.
Nie.
<laughs> Zregenerowałem sobie jedno serduszko.
A ja cię tu nie chcę.
Tak właśnie jestem ciekawy, czy ty znalazłeś coś, co ja obstałem, że mogłeś znaleźć.
O, świetnie. Nie no, ogólnie świetnie, świetnie się bawię tutaj.
Ta? Bawisz się? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, <laughs> co ja robię, Gerwi, Gerwi.
Tak.
<laughs> Nie powiem ci lepiej, co ja robię, bo to jest...
Ogólnie jakbym miał taki start na single playerze, to już bym skipował ten świat.
Ej, nie, nie, ej, mam złoto w rzece, jest ruda złota w rzece, rozumiesz to?
Nie.
Znalazłem rudę złota w rzece w Minecrafcie. Wierz mi, bądź nie, ale znalazłem <laughs> rudę złota w rzece. No.
<laughs>
<gasps> Chyba się zagapiłem.
No jasne.
Uuu, o Stone Age. Let's go! Let's go, let's fucking go, Vegax. Wiesz co? Pójdę twoimi śladami. Przekonałeś mnie. <laughs> Zalałem sobie moją norę wodą z rzeki.
Norę?
Norę, tak, mam norę wykopaną, tak, żebyś wiedział. Ja pierdzielę, coś daleko jest. Ale jestem ciekawy, jak bardzo daleko.
Co ty robisz? Ty chyba na Himalaje wchodzisz. Chłopcu z bazy będzie robił na górce.
O kurde, takiej wysokości to się nie spodziewałem.
Vegax!
Gerwazus!
Co ty myślisz, że ja nie wiem? O, jaki lag! Co to było? Jakiego laga dostałem chamskiego?
Myślisz, że czego nie wiem?
<laughs> Wiesz, co może znaczyć tak, jak kompas mi wariuje? Że w tę stronę biegnę?
Nice.
<laughs> Co?
<laughs>
Nie, hop wioskę znalazł.
Nie.
Jak nie? Ale tu ładnie jest. Oj, coś się, zaraz cię zobaczę. <laughs> Oj, chwila, moment, chociaż...
What?
Mogę się...
Co to za lagi?
Nic.
Ej, ja naprawdę zginę zaraz przez lagi.
Z kim ty się bijesz? Z lagami? Jak zginiesz przez lagi, to kinda liczywa. Monster Hunter. Dobrze, trać czas, dobrze.
O mój Boże, co za spieprzony świat. Ja nie wiem, jak długo można tak szukać.
Jezus, czemu zombiaki... Dobra, tu jesteś, Vegax. No i znalazł wioskę. O mój Boże. Ja pierdzielę, nie, ileż można? Ileż można biec za kimś? Dawaj, no powiedz, na jakim biomie byłem. No zaskocz mnie.
Nie wiem.
No to wiesz, gdzie byłem, czy nie wiesz, gdzie byłem?
Wiem, ale może nie chcę mówić.
Ty pipa.
What?
Siema. W sumie nie podoba mi się sytuacja, wiesz?
<laughs>
No! <laughs> O Boże święty, nie.
Czy właśnie się sytuacja odwróciła?
No po co masz mnie gonić? No i tak to nigdy nie wygrasz.
Trudno, będę miał satysfakcję z zabicia ciebie.
A... No ja pierdzielę! Gdzie ty jesteś? A, jesteś tu. Mama, czarna owieczka, fajna, podoba mi się. No co?
<laughs> Tu się, że mnie kurwa wczoraj zrobili.
<laughs>
<laughs>
No zostaw mnie, ty masz, nie wiem, co jest portal ten obsrany, daj mi spokój święty.
Tak, szkielety, zabijcie go!
Nie trafił mi ani razu. Spokojna twoja głowa rozczochana. Słyszałem to. Słyszałem to wiadro z wodą.
O mój Boże.
Kurwa.
Jest!
Nie! Ile zostałem? Ja pierdzielę, nie zdążę. Ale wiesz, co jest najgorsze? Że czemu ty się musiał pojawić? Czemuś ty się musiał pojawić? Czemuś ty się musiał pojawić tak nagle z zagórką? To nie miało być tak.
To nie tak miało być.
Ej, ale mi chunków nie ładuje, wiesz, że mi chunków teraz nie ładuje? Mi w ogóle chunków nie ładuje.
Gerwazus.
Co jest?
Co robisz?
Co robię?
Bo mnie przeraża ta cisza.
No gówno, przepalam żarcie. To robię. Super, możesz podziękować samemu sobie za zepsucie mi początku. Dzięki. Przydatne. Dobra.
Wiesz, kiedy jeszcze mogę przegrać?
Jak umrzesz?
Nie tylko.
Jak przyjdę Minecrafta wcześniej od ciebie?
Tak.
No co, zaliczasz to jako przegraną?
Tak. Bo to ja muszę wygrać, ja wygrywam.
Jaka cisza! Jaka cisza, fuck, nie podoba mi się to ani trochę. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to.
Nie podoba mi się twoje... What? Nie podoba mi się ten serwer. <laughs> Nie podoba mi się twoje osiągnięcie.
Patera, patera.
We need to go deeper, wow.
Okej. W ogóle kiedy ty do Netheru zamierzasz wejść? Może zmienię zdanie. Może zmienię zdanie i jednak pierwszy skończę gierkę, jak będziesz wystarczająco.
Wkrótce. Czy... Myślę, że nie opłacało mi się tutaj wchodzić, ale...
Ale wiesz co? Jest coś, co spróbuję teraz.
Aha, lag, fajnie.
No, lag jest. Hot stuff. Mówisz?
Nie wiem, czy to jest w sumie oszustwo, czy... Dzień dobry. A no tak! Zapomniałem, ty mnie nie zaatakujesz!
Co masz na myśli? Co? Nie rozumiem cię teraz.
<laughs> Nie, nic. Nie, nic, nic, nic.
Nic się nie da. Czekaj. Jest lag na serwerze?
Nie.
Dobra, myślę, że było warto. Myślę, że absolutnie było warto.
Almost mam to, co chciałem, ale nie do końca. Kurde, czemu jeszcze nie mam wszystkiego, no?
Ale...
Co? Gdzie ty jesteś?
Co? <laughs> Co to u ciebie, byku?
Gerwazus!
To jest...
Where are you? Oh shit.
Scooby-Doo. Tak myślałem.
O!
Proszę, zgin, proszę, zgin.
Oh my god! That was... Ale kolego, czemu mnie atakujesz? Leave me alone. Leave me... Czemu zacząłem nagadać po angielsku? O dobra, ja już jednak stąd nic nie chcę. Krzanie to. Jeszcze gdzieś ty tu pewnie jesteś, chyba że ty pewnie w ogóle nie jesteś tutaj.
Nie wiem.
Warpix? Cover with me... Okej.
Hopie! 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 O Jezus. To mi się podoba. Albo jednak nie. Boże, gdzie jestem? Jezus, co to jest za nether? Boże.
Wiesz co, najlepsze jest to, że jak będę chciał wrócić, to mam problem. Bo jestem tak daleko od swojego portalu, że to jest... No, to będzie uciążliwe.
W dobrym momencie o to spytałeś, wiesz? Bo właśnie się wykopałem, bo niestety... No to sprawy się skomplikowały. Teraz mamy problem. A jak ja tak patrzę na moje kordy, to takie oj, oj, oj.
Trudno.
Ale no to jest najgorsze, że ciężko się będzie spotkać, bo ten kompas, no. To w stronę kompas. Ale jest coś innego, co mogę zrobić. I mam do tego predyspozycję.
Masz predyspozycję, masz coś wrodzonego w grze w Minecraft? Kurwa, co? Od urodzenia coś potrafisz w Minecrafcie? Pierwsze słowo to nie było mama, tylko Minecraft?
Tak.
<laughs> Jak ty zwiedziłeś więcej ode mnie?
No, dziwisz mi się, jak ja ciągle łażę po tym obstranym netherze. Miałem 2.4 streama, nie?
No.
I byłem przy końcówce streama, w sensie zostało jakieś 3-4 godziny. No i była propozycja, żebym próbował wszyscy Minecrafta, nie? No i uwaga, ja chyba spędziłem, żeby ci nie skłamać, chyba 1,5 godziny, żeby znaleźć twierdzę.
W Netherze. Naprawdę. Naprawdę.
Dobry speedrun ci wyszedł.
Coś tu.
Czy wy mnie naprawdę chcecie atakować?
Czy speedrun? Wiesz. A najlepsze było, że przy pierwszym runie golem jest one-shotował.
Co? A, okej, dobra.
No, niestety. Ja się cofnąłem, ja tu byłem! Nie. To jest najgorsze, krążyć po czymś, gdzie się już było. Nie, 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 nie. Nie. Proszę, nie chcę krążyć. Jakie mam kordy?
Krążę, krążę, krążę nad miastem.
Tak, ja tu byłem. <sighs> A, wtedy do basenu zboczyłem? Czy co ja zrobiłem? Co myślisz o słowie zboczyć?
Co zrobić?
Zboczyć.
Nie wiem.
Patera, pana ten achievement. Co? Nie, szkielet nie byłem face to face ze szkieletem, nie trafił we mnie.
Zaraz. Co?
No, wiem, że to ciężko uwierzyć, ale nie trafił we mnie.
Nie o to mi chodzi.
<laughs> Tak, nie o to.
Nie wierzę. Nie wierzę. To jest jakiś żart.
O, to dobrze, masz problemy. Good, good to know.
No właśnie nie. Znaczy mam problem. Bólu dupy obecnie.
Nie no, co to jest? Nie no. No. Dobra. O.
Czy my naprawdę mieliśmy tutaj...
Obudził się.
Znaczy ja miałem tu. Nie wierzę. Nie, nie, <laughs> nie. To się nie wydarzyło. Nie, nie, nie. Po prostu nie. Zaraz, bo ja tak zacząłem myśleć i ja nie do końca ogarniam. Być może przez to, że mi się trochę już spać chce. I ogólnie bym wyszedł na chwilę na dwór się przewietrzyć. Ale czy ja właśnie wyszedłem nie ze swojego portalu, to po pierwsze. A po drugie, wchodziłem przez twój portal?
Jak to jest mój portal?
Nie no, na bank moje kordy wracałem przez swój portal.
Nie.
Nie ma takiej opcji. Moje kordy były, miałem je zapisane na MSG. Ale wywaliło mnie do twojego portalu, nie do tego.
Nie, ty szukasz już, o nie, ty
O kurwa. <laughs>
O mój Boże. Ty. To wiesz co? Pierdzielę to. Przekonałeś mnie.
Nie wiem, tak naprawdę chciałem ci ułatwić, bo kurde, normalnie wszedłem do tego endu, ty byś jeszcze w Netherze siedział.
No, jest to możliwe.
Chodzi mi o to, że obok mojego portalu się okazało, że była forteca. Tylko ja jej nie zauważyłem.
I ja zapieprzałem jakieś, kurde, chyba 600 czy 700 kratek, jak nie lepiej. Czy nawet 1000.
O mój Boże, zrespiłem się. Nie wierzę w to, zrespiłem się obok podwójnego spawnera pająków jaskiniowych w Overworldzie.
What? What?
Tak. To co słyszysz. A jeżeli ja widzę teraz, co ja mam za kordy, to znaczy, że nie powinienem bieg długo, ale nie wiem, czy ty szukasz, ale problem w tym, że jeżeli ty uciekasz dalej, w sensie uciekasz, jeżeli ty szukasz twierdzy, no to póki co sobie trochę jeszcze pobiegam. O, ej, ale...
<gasps>
Ej, ty.
O krap.
Kraba znalazłeś? O. No to... Ej, a jeżeli ty wejdziesz do endu, to co? A ja nie znajdę twierdzy, to co?
Kompas pokazuje ostatnią lokalizację. Chociaż tak jest zrobiony. Tylko że w zasadzie... A właśnie, bo nie spojrzałem w ogóle nawet. Się tak podjarałem.
Jak tam życie? Co tam porabiasz sobie?
No właśnie, mogło być lepiej. Nie wiem. Fuck.
Ej, jest... No.
Co ty tu robisz?
Nie wiem. <laughs> Ja pierdzielę.
Ja się właśnie zgubiłem tam, gdzie się idealnie wkopałem.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, ale wiem, że... <laughs> Nie wiem, nic ci nie powiem. <laughs> Jestem w twierdzy, kurczę.
Wiem.
Ciekawe, czy w tej samej jesteśmy, co? Jak myślisz?
Podaj kordy. <laughs>
Może lepiej, nie? Aaaa! Co to jest? O mój Boże, co to jest? Nie, wypierdzielaj stąd, wypierdzielaj stąd, chłopie, ty. Ja mam cię w dupie. Co planujesz? Co? Czemu mi tarcza nie działa? O!
Nie!
Co? A tako? Ale że tako?
Wiesz co, stwierdziłem, że kurde, tyle się w tym Minecrafcie bawimy, że jak to się teraz nie zakończy, to nigdy.
Tako?
<laughs>
No i fajnie. <laughs> Jednak dało się wygrać. O mój Boże. No, w ogóle ty znalazłeś portal, czy nie?
Oczywiście się wykopałem idealnie w niego.
To czemu do niego nie wchodzisz od razu?
Zabrakło mi 3 pereł.
Aż tak ryzykowałeś?
Mhm. Miałem nadzieję, że perły będą w skrzynkach, przynajmniej dwie.
O Boże.
A jakie miałeś enchanty na zbroi?
Projectile Protection i Projectile Protection Soul Speed 3, więc nic to nie dało.
Zaraz, czy ja właśnie trafiłem ciebie w ogóle na początku Fire Resistance, kurde?
Tak.
No to nie miało do końca tak wyjść.
Tak.
W ogóle wiedziałeś o tym dobrze, że mam Fire Resistance, a ty mi próbowałeś podpalić, to trochę bez sensu.
W sumie racja, nie pomyślałem o tym. Ja nie wiem, co a Boże, ej, to w sumie ja zagrałem do debilnie, to zagrałeś debilnie. W sumie bez kitu, czemu ja próbowałem? Sam teraz nie wiem.
Nie, wiesz to centralnie się nie spodziewałem, że ty mi wyskoczysz zza rogu. Ja myślałem, że ty gdzieś się jednak w ścianie kitrasz albo gdziekolwiek, nie wiem.
Co ty, chłopie, ja... Ale wiesz co jest najlepsze, że już wcześniej, bo zobaczyłem, że kompas się takie, no to czas się wkopać w dół. A to czekaj, ale ty naprawdę płynąłeś łódką?
Mhm.
A, bo ty wyszedłeś moim portalem przy wodzie, tak? Który był przy ten, może dlatego. A.
Nie, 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 ja wyszedłem portalem w ogóle na pustyni i na początku...
Na pustyni?
Tak, na pustyni, niedaleko mojego. Nie wiem, czy on się stworzył, czy to był twój?
On się stworzył.
A, okej, czyli się stworzył, ale się stworzył niedaleko mojego w każdym razie.